Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj otworzymy sobie 8 Nordic Edition paków i zrobimy sobie pojedynek La Ligi. Zobaczymy, który z tych zespołów wygra. Jest bardzo wyrównany pojedynek, jak możecie zobaczyć, choć myślę, że Real wskoczy na pierwsze miejsce po zaległym meczu. Ale co, no dobra, zapraszam Was. Jeżeli chcecie, to możecie zostawić suba, łapkę w górę. Są święta, możecie dać mi taki mały prezent. No ale co, otwieramy. Możecie też napisać, co tam dostaliście ciekawego. Czy jesteście zadowoleni z prezentów, czy też nie? A może dostaliście jakieś karty? Co? Dobra, zobaczmy. Mamy Trossarda z Arsenalu. Mamy Ibrahima, FIFA Club World Cup. Magician Pedri, czyli strzela bramkę. Nasz jakby kapitan, bo zrobimy tak, że to są kapitanowie. Kogo mamy? Alejandro Balde. No to ładnie, wiecie co? <laughs> Muszę złożyć te paczki w sumie. Tak nie przemyślałem tego. Położyć je na bok. Dobra. Mamy z Arsenalu Bena White'a i z PSV Vermana. Ja powiem wam, że przyzwyczaiłem się do tych mecza taksów <laughs> i strasznie cieniutkie te paczki są. 6 kart tylko. No ale co, no mogłoby się trafić. Da się tak otwierać? Nie da się. I mamy znowu FC Barcelonę. Co jest? Rafinha. 3-0. Mamy Civic. Co to jest? Ferencváros chyba? Nie wierzę. Co tu się dzieje? Gavi. Zaraz trafimy wszystkie karty. To może Momentum trafi się Yamala. <laughs> Ederson, Manchester City. Co jest grane? <laughs> Alejandro Balde. Ja nie mogę. Thuram z Juventusu. No to ładnie. No nie sądzę, żeby było tak łatwo jak tutaj. To może był, to jest początek sezonu, a tu zaraz będzie <laughs> dalszy sezon. Kurde, taką przewagę Barcelona miała. Ładną. 8 albo 9 punktów. Choć i tak przegrała wtedy dwa mecze. Nathan Tella z Bayer Leverkusen. O, coś mamy fajnego. Nie wierzę. Ferran Torres FC Barcelona. I Angel Correa Atletico Madryt. Więc zaczynają coś strzelać w końcu. Zobaczmy. Ruben Dias City. Fans favorite Alphonso Davies. I Erling Haaland. Ojej, tak na środku powinienem trzymać. Dobra, kolejna paczuszka. Kurde, powiem wam szczerze, że ostatnio jak otwierałem, trafiłem może jednego Nordika, czy dwa na 8 paczek chyba? Masakrycznie mi to leci. W ogóle mi to nie leci, powiedziałbym. Tomas Araujo. <clears throat> Vertout, czekajcie, tam mam jakąś ciekawą kartę. Dobra, Augusto, to weźmiemy sobie od tyłu. PSV Fans Favorite Bakayoko. Oj, już zobaczyłem. Będzie pierwszy punkt chyba. Min-jae Kim, Bayern. I mamy chyba z Realu, tak mi się wydaje. Holender? To Holender? Nie znam żadnego Holendra chyba w Realu. Mi się coś pomyliło. Ja nie mogę, to ja zobaczyłem taki kawałek i myślałem, że to Real. <laughs> Z PSV Disneyland. Dobra, to nieważne. Nie było tematu. Wiecie co, ja tak sobie szybko, bo mam tyle tych kart, żebym sobie świecące i bazówki rozdzielał, bo planuję film nagrać i no będzie to trwało chyba z 2 godziny. Posegregowanie tego. Mam kilka stosów takich kupek. O tak. <laughs> Dotąd. Masakra. Dobra, kolejna paczka. To z Odegaardem weźmiemy. Nie no dobra, to już bez szans. <laughs> Bez szans naprawdę. No nie ma opcji, żeby jakiś zespół tu wygrał. Ej, co jest? Ale przyklejona jest ta karta, nie mogę odkleić. Dobra. Manuel Akanji, City. To muszę sobie bliżej dać. Chociaż zaraz mi Barcelona całe miejsce zajmie. Nie wiem, czy tak kłaść, bo jeszcze 3 paczki są. I mamy Titan Rudiger. To chyba minąłem tamtą kartę. Dobra, pierwszy punkt. Co tu mamy? 2018 Golden Legacy. Mamy Lewandowskiego, Ronaldo, Messiego, o Dele Alli. Ja nie mogę, kiedy to było? Pogba, Suarez, Buffon. Tutaj sobie odłożymy. Fans favorite Phil Foden. Mamy Rodrigo i Kovacicia. No, Real odrabia. Tylko 4 bramki strzelić, żeby był remis. To jest możliwe. <laughs> Zobaczmy. Ej, to są Nordic Edition. Co nie? A tu znowu Nordic nie leci. Co jest grane? To jest chyba szósta albo siódma paczka pod rząd, gdzie nie leci mi nic. Dobra. Florian Wirtz, Bayer Leverkusen. Mamy Rafinha, druga bramka. No, muszę odłożyć na bok. No Real nie zdobędzie aż tylu tych. Bo z tych to nie daje chyba, no bo tak to bym musiał Lewandowskiemu dawać, Ronaldo dawać. Suarezowi. Nie ma sensu chyba. Nie wiem, chcecie kodzik może? Mamy znowu Golden Legacy 2020. Mamy Lewego, Van Dijk'a, Hazarda, Ronaldo i Giroud. Dominator Miguel Borja. Z Juventusu Dusan Vlahovic. I ostatnią kartą jest Chukwueze, AC Milan. Dobra. To skąd? Stąd chyba muszę wziąć.
Dobra. Czy mamy tu coś ciekawego? Kurde. Nie wiadomo. Diogo Jota, Liverpool. Rodrigo de Paul, Atletico Madryt. Wpada punkcik. Mamy Ashura. Kapitana Dibusza. Nico Paza z Realu i Rodrigo. No kurde. No nie, no nie ma szans, no. No nie ma szans. Tyle z Barcelony. <laughs> Ostatnia paczka. Nie wiem, czy sobie nie dorzucimy może jeszcze jednej. Ale zobaczymy. Tu, ej, nie wierzę. 8 paczek i żaden Nordic. Co jest grany? Klaus, Jonathan Klaus, Marsylia. To jest Fluo, tak. Jensin Adli, AC Milan. Titan Woho. Co tu mamy? Fans favorite Luis Diaz. Joshua Kimmich, Bayern Monachium. I Julian Alvarez City. No niestety, ale wiecie co? Trochę tych paczek mam, bo tutaj jest, o, jeszcze mam drugie takie pudło. Jeszcze tutaj jest pełne pudło Nordików. Ale to są zakupione na takiej promocji. I powiem wam, nie wiem, czy ktoś to jakoś sprawdzał, czy jak, ale jakim cudem na tyle paczek żaden Nordic nie poleciał. Kolejna paka. Znowu ktoś z FC Barcelony, ale nie ma Nordica chyba. Czekajcie, zobaczmy, co my tu mamy. Brazylia. No, wiecie, kto to jest? Możecie zgadnąć, szybko napisać w komentarzu, ja wiem. Pewien pan, który grał w Barcelonie i Realu. Joe Gomez, Liverpool. Rafael Leao, AC Milan. Mamy Club Badge Liverpool. O, to tutaj... A nie, dobra, dobrze położyłem. Czekajcie, tu... To już są dwie ostatnie karty? Czekajcie, niemożliwe, no właśnie. Przyklejona jest. <laughs> FIFA Club World Cup Ashur. Się trafił w tym odcinku. Mamy Pedriego FC Barcelonę i Ronaldo Legend. Dokładnie o tego zawodnika chodziło. Więc co? Fajnie, fajnie, że się trafił. Zawsze na propsie taka legenda. No, ale co? Barcelona. O Jezu, o Jezu, co tu się wydarzyło? Ile tu bramek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bramek FC Barcelona. Kapitan strzelił dwie oczywiście tutaj na początku i na końcu. Rafinha też dwie. Kto tu jeszcze jest? Balde dwie. Ferran Torres jedną i Gavi jedną. Powiem wam, że miałem problem z Ferranem Torresem, nie mogłem mu trafić, ale ostatnio zaczął wpadać w końcu. Choć i tak rzadko wpada.
Ale najrzadziej to mi jej chyba Araujo wpada. Nawet nie wiem, czy mam. Chyba jednego mam Araujo, co pójdzie do albumu. A tak to w ogóle mi nie wpada Araujo. To jest naprawdę rzadka karta. No ale powiem wam, <laughs> jestem zawiedziony. Wy też pewnie, bo chcieliście sobie zobaczyć Nordic Edition, paczki, jakie karty lecą. A tu co? A tu nic. No normalnie, patrzcie, no zobaczcie. Nordic Edition. Co jest grane? Człowiek chciał sobie fajny odcinek nagrać i co jak zwykle. Nie wiem, mam nadzieję, że potem będzie w następnym odcinku 10 takich kart. <laughs> No 8 paczek. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę. Nawet łapeczki dwie możecie. Napiszcie coś tam w komentarzu sobie. I ten, no i dajcie suba. Wesołych świąt. Cześć.